Piłkarska Zielona Góra. Największa dawka futbolu w mieście. Od trzeciej ligi do A-klasy. Rozmowy, analizy, ciekawostki. Piłkarska Zielona Góra w Radio Index. W piątki o jedenastej piętnaście. Gramy do jednej bramki.
Dzień dobry, Marcin Krzywicki, witamy fanów futbolu jak co piątek w programie Piłkarska Zielona Góra. Dziś myślę garść wspomnień, bo naszym gościem jest wieloletni trener piłkarski Henryk Mazurkiewicz. Dzień dobry, panie trenerze.
No, dzień dobry, witam słuchaczy radia, a przede wszystkim sympatyków piłki nożnej. No.
Tych, mamy nadzieję, jest dużo dziś z nami, bo muszę panu powiedzieć, panie trenerze, jak dodaliśmy zdjęcie sprzed meczu Lechii Zielona Góra z Pniówkiem Pawłowice, kiedy to został pan uhonorowany przez działaczy Lechii za tę wieloletnią pracę, też pewnie służbę w pewnym, w pewnym sensie taką piłkarską, to dużo, bardzo dużo pozytywnych komentarzy, dużo opinii, jak to młodzież mówi, dużo lajków było. I to gdzieś tam skłoniło nas do tego, żeby tutaj się dzisiaj spotkać. Bardzo cieszymy się na to spotkanie. Na początek, panie trenerze, takie pytanie trochę takie akademickie, no ale jesteśmy w radiu akademickim, więc można. Czym jest, czym jest praca trenera? Czym była praca trenera dla pana?
No to właściwie to, to, to takie częściowo to jest powołanie takie, co kto, kto co lubi, nie? Pa, pre, można to nazwać pasję, gdzie od maleńkości człowiek był spor, sportem zainteresowany, a szczególnie piłką, piłką nożną.
No bo chyba tylko pasją można wytłumaczyć właściwie wszystkie zajęte weekendy, no bo tak wygląda życie trenera. Tu, tu, tu nie ma wolnego. Wtedy, kiedy inni wypoczywają, trenerzy mają swój dzień sprawdzenia, tak?
No w innych dziedzinach życia tak samo ci pasjonaci do, dochodzą do jakiegoś tak, tak zwanego sukcesu albo po, powodzenia w życiu. W innych dziedzinach życia tak samo. No.
Jaki powinien być według pana dobry trener? No bo że pasję musi mieć, to już wiemy, a co jeszcze musi mieć?
A pa, patrząc na mecz ostatnio reprezentacji Polski, na naszej, to przede wszystkim że jaki ma być trener, trener piłki nożnej, a przede wszystkim moim zdaniem fartowny. Bo może być bardzo dobry trener, pięknie treningi prowadzić, czy, czy jeszcze me, mecze, ale jak nie będzie miał szczęścia, to, to nie, nie odniesie też sukcesu.
Czyli trzeba mieć szczęście.
I moim zdaniem to przede wszystkim, <laughs> tak żartobliwie mówiąc, musi być fartowny, bo znamy takich trenerów, że, że by, którzy byli doceniani za warsztat trenerski, ale sukcesów piłkarskich nie osiągnęli.
To tak jak mówił świętej pamięci Kazimierz Górski, dobry trener, tylko wyników brak.
Tak, tak, tak.
Ale wie pan co? Myślałem, że powie pan, że cierpliwy, bo do naszej kadry to jednak trzeba być cierpliwym kibicem, już pomijając kwestię wierności, ale tej cierpliwości to trzeba też mieć w nadmiarze i trener chyba też musi
No tak, bo to tak szybko y, do wyników się nie osiągnie, trzeba poczekać, jak, jak to się mówi, za swoje, swoje, swoją kolejkę. Ale są trenerzy, którzy bardzo niecierpliwi w kró- krótkim okresie chcieliby sukces y,
osiągnąć.
osiągnąć, ale to, to jednak do tego trzeba dojść w dłuższym okresie czasu.
No tak, ale choć myślę sobie, że tej cierpliwości to przede wszystkim działaczom brakuje, zwłaszcza w seniorskiej piłce.
Ja, no tak, ale ja pamiętam z swojej kariery trenerskiej ten sukces, który osiągnęliśmy, Mistrzostwo Polski juniorów starszych w dwa tysiące pierwszym roku, no to trzy lata solidnej pracy minęło, że, że w końcu osiągnęliśmy sukces, trzy, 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 trzy lata solidnego treningu, gdzie w pierwszym roku by, był akcent na, położony na technikę, w drugim roku technika, taktyka i w trzecim roku doszło jeszcze przygotowanie motoryczne i po trzech latach pracy zespół już osiągnął jakiś poziom, jak to mówi, nawet mistrzowski, nie? Bo, bo mistrzowsko, mistrzostwo zdobyli.
Mistrzowski. To był pana największy sukces trenerski? Ten...
Raczej tak, raczej tam. Po tym sukcesie już się trochę za, zachłysnęłem i wydawało mi się, że już wszystko w piłce osiągnąłem, bo, bo, ale to jeszcze Mistrzostwo Polskie to jeszcze nie, nie wszystko. No. To było w piłce młodzieżowej, młodzieżowej, w piłce seniorskiej, gdzie kilka zespołów te, też prowadziłem.
No tak.
Nie udało się tego osiągnąć. Przede wszystkim była okazja y, awansu z trzeciej ligi do drugiej ligi, obecnej pierwszej ligi, z Dozametem do Nowa Sól, ale sprawy pozasportowe wniosły, w, w,
Mhm.
Później wynikło, że sprawy poza, pozasportowe nie, nie przeskoczyły to jako trener, bo jeszcze inne sprawy.
Nie wszyscy grali do jednej bramki, tak? Henryk Mazurkiewicz jest gościem programu Piłkarska Zielona Góra. Na antenie Radia Index mówimy to wszystko, natomiast w Index T V mówimy zapraszamy po więcej, bo będzie więcej. Pewnie wspomnień i, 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 i takich właśnie ciekawych historii związanych z futbolem w naszym mieście i regionie. Wspomniał pan, panie trenerze, o tym Mistrzostwie Polski juniorów starszych. Kto tam grał z nazwisk? Bo to był rocznik przede wszystkim osiemdziesiąty trzeci, to mi na pierwszą myśl od razu Łukasz Juszkiewicz przychodzi.
Tak, tak, tak. Łukasz Juszkiewicz, Darek Dalmata, Gerard Nagajczyk, Bartek Siemiński, obecny senior, ceniony trener juniorów.
Trener.
No jeszcze z, w reprezentacji Polski bramkarz był Mirek Kasprzak, który w, w naszym rejonie też tam poświęca się piłce,
Tak, jest trenerem bramkarzy w Odrze Bytom Odrzański.
bo żeby to Perwiński, bardzo sympatyczna osoba. Perwiński też bramkarzem był i w jednym meczu bronił. No, Mirek Kasprzak już mówiłem.
No to więcej nie będziemy odpytywać, może się nazwiska przypomną. Ja bym chciał pana zapytać, czy to od razu było czuć, że to będzie taka ekipa, która może zdobyć tak dużo z punktu widzenia Zielonej Góry i Lubuskiego, czy to gdzieś po czasie dopiero ten potencjał zaczął się uwalniać?
Dobrała się grupa w ostatnim roku, tym trzecim roku, kiedy razem, razem trenowaliśmy, wyda, wi, wyda, wi, widoczne było, że chcą coś w piłce osiągnąć, bo to się tutaj wykształtowały charaktery.
Mhm.
Nie było ża- żadnych problemów z podejściem do, do treningów, że widać było po nich, że jednak zaufali mi, mi jako trenerowi i ja się też przyłożyłem, starałem się sprzedać mi wszystkie naj, najlepsze swoje mm, piłkarskie wiadomości, które, no, do które już trochę, tro, trochę z wiekiem posiadałem, bo to jednak było czy, czy pięćdziesiąt lat chyba W ty, tym czasie kończyłem.
Mhm. Wszystko. Mhm.
No i a z piłce, w piłce to z dwadzieścia przynajmniej lat stażu pracy i w trzecioligowych zespołach i z młodzieżą. No tak, że widać było po, po, nich, po nich, że chcieli osiągnąć coś.
Mhm.
I właściwie to, te, te, ten charakter tych zawodników zadecydował o tym sukcesie.
A to tak można powiedzieć, że ten charakter to on determinuje wszystko nawet dzisiaj, w dzisiejszej piłce, w dzisiejszym sporcie, że jak jest charakter, to resztę dorobimy.
Ale to musi być nie pojedynczych zawodników, ale kilku się zebrać trzon zespołu.
Mhm. Mhm.
Musi być z charakterem, przynajmniej trzon zespołu, większość, właściwie to cały zespół musi być zarażony to, tą chęcią osiągnięcia czegoś.
No i tu musi, musiała uwydatnić się rola trenera, to pan też gdzieś tam, jak się domyślam, musiał natchnąć tę ekipę. E, jakie są czy były takie priorytety w pańskiej, w pańskiej pracy trenerskiej? Co było najważniejsze z takiej, jakbyśmy się wgryźli w warsztat w piłkę nożną?
No po prostu trzeba, trzeba to kochać i żyć tym.
Mhm.
No.
I tym można zarazić podopiecznych, tak?
Nie, nie. Tak, tak, żeby to jednak yy, i zawodnicy to wyczuli, że coś, coś chcą osiągnąć, chociaż małą część sukcesu jakiegoś osiągnąć.
Czyli jak trener tak zwany w cudzysłowie mówiąc brzydko picer, to zespół też to wyczuje, tak? Że, że trener...
Oczywiście, oczywiście, to w młodym wieku to szyb, szyb, bardzo szybko młodzież wy, wyczuwa. Zresztą seniorzy też, tym bardziej no, wyczuwają, co, co trener y, przedstawia, co reprezentuje.
A co pan bardziej, yy, jaką pracę pan bardziej lubił? Pracę z młodzieżą czy pracę z seniorami? Bo to, że się różnią, zaraz zapytam jak bardzo, to wiemy. A co panu bardziej odpowiadało?
Y, Raczej y, praca z młodzieżą, ponieważ tam szybciej można zauważyć efekty te, tych treningowe. Po każdym okresie czasu, po każdym okresie czasu widać postępy, że, że postępy, że co, coś już po, po prostu z czasem coś więcej prezentują, więcej się nauczyli już.
Mhm.
I to widać w, nie, nie tylko w, i w umiejętności piłkarskiej, i, i w sukcesach zespołu całego.
Mhm. Mówił pan o, o tych sukcesach y, trenerskich, przede wszystkim z punktu widzenia właśnie tego Mistrzostwa Polski Juniorów. Do kwestii seniorskich to odwołał się pan do tego, y, do tej próby awansu z Dozametem, która się nie udała, no ale był awans chociażby z Pogonią Świebodzin w latach osiemdziesiątych do trzeciej ligi.
Do trzeciej ligi tak, oczywiście. I, i, i też tutaj właśnie zasługa zawodników, ale też i, i działaczy. Klimat, klimat był w, w, akurat wtedy w Świebodzinie bardzo dobry dla, do, do piłki nożnej z, i, i, i to by się prze, prze, przekłada się na, na sukces.
Przekłada się to. Mhm. Kiedyś Wojciech Szczęsny powiedział, że najlepszy piłkarz, z jakim grał, to, i tu zaskoczył myślę wielu, Michał Janota. I, I często takie pytania ludzie, którzy albo kończą kariery zawodnicze, albo trenerskie, dostają. Jaki był najlepszy zawodnik, z którym grał, przeciwko któremu grał, a jaki był najlepszy zawodnik, z którym pan pracował jako trener?
No, mi się wydaje, że jednak Marcin Szałęga. On został uznany najlepszym zawodnikiem teraz turnieju finałowego tych Mistrzostw Polskich i, i zarazem królem strzelców. Także został zauważony przez znanych trenerów z Wisły Kraków, przyszłego nawet se- selekcjonera, bo był na obserwacji tego turnieju, na Adam Nawałka. Była du- mo- mocna grupa szko- szkoleniowa z tych trenerów z Wisły Kraków, a Adam Nawałka był jeszcze ten i Iwon,
Bartosz, yy, przepraszam, nie Bartosz, tylko Andrzej Iwan, świętej pamięci.
Andrzej i, i, i no ten reprezentant Polski, y, y, prawy obrońca, y, trener Polski juniorów był też.
Yy, Kmiecik?
Nie, nie. Szymanowski, Ant- Antoni Szymanowski.
A, okej, to tak.
Oni byli w tej grupie trenerów z Wisły Kraków i, w, i jednogłośnie zadecydowali, że, że zdecydowali, że wa- warto zainteresować się tym Marcinem Szałęgą i, i został transferowany do
Mocna ekipa.
Do Wisły.
Wisły Kraków.
A wiadomo kim, jak mocna wtedy w tamtych czasach Wisła Kraków była.
A, a trenerem był świętej pani pamięci z Franciszek Smuda.
Także mocne nazwiska i w tym wszystkim też właśnie pański y, podopieczny. A zastanawiał się pan, panie trenerze, kiedyś, dlaczego ta piłka nożna w Zielonej Górze nigdy nie zdobyła takiej uwagi, nigdy nie wybiła się na taki poziom, jaki pewnie no, wy, trenerzy, byście życzyli sobie tutaj mieć, czyli no, zaplecze Ekstraklasy albo samą Ekstraklasę.
No bo dużo się tutaj przewinęło talentów. Między innymi wspomniany Janota z naszego rejonu.
Mhm.
Tylko być może to chyba jednak brak silnego klubu. I, i, i organizacyjnie silny, żeby był, i finansowo oczywiście. To chyba podstawa.
Bo Maciej Murawski, prezes Lechii, kiedyś powiedział, że jego zdaniem to nawet nie organizacja klubu, a stadion. Jego brak. Brak stadionu z prawdziwego zdarzenia sprawił, że nigdy się takie porządne podwaliny klubowe nie pojawiły, żeby gdzieś tutaj aspirować wysoko.
Ale właśnie to jest organizacja i, i ten stadion to należy w gestii organizacji, organizacji klubu, żeby klub tak zorganizował warunki do treningu i do grania.
Żeby zbudowali.
I za tym pójdzie zainteresowanie społeczną, żeby do, dobry, w dobrych warunkach widowisko, i które będzie jeszcze media dochodzą do tego, żeby to do, do, był, było to widowisko sprze, sprzedawane w, w dobrych warunkach yy, yy, oglądowie, oglądalność, żeby była.
Mhm. Mhm. A jak zmieniła się piłka przez te lata pańskiej pracy trenerskiej, bo to blisko pięćdziesiąt lat od siedemdziesiątego piątego roku. Ta piłka zmieniła się przez te lata diametralnie, czy paradoksalnie pan powie, że piłka wciąż jest taka sama?
Bramki są, <laughs> są dwie, jak trener Górski z świętej pamięci powie, powie boisko te, takie same przepisy grania piłki nożnej nie zmieniają się tak drastycznie i często, no ale e, poziom, ja jestem trochę e, sentymentalny z racji wieku też.
Szybkość chyba.
Kiedyś mnie, mi imponowała piłka brazylijska, tak zwana brazyliana.
Mhm.
Piętki, zagrania, jakieś siatki, założenie przeciwnikowi, ośmieszenie, widowisko takie, żeby było. Kiedyś to imponowało mi, ale teraz dużo Dużo, do, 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 dużo wzrósł poziom motoryczny, motoryki. Piłka się staje bardzo siłowa i motoryczna i muszą być zawodnicy sprawni, szybcy, wybie, wybiegani. Odchodzi, odchodzą już ten aspekt, aspekt y, pięknej piłki tej technicznej, y, to już trochę odchodzi na, na, na bok, bo ja cały czas uważam, że piłka nożna to jest jakby sztuka, to jakby do teatru pójść i chce się oglądnąć widowisko piękne.
Mhm.
Piękne widowisko. No teraz to właśnie piękne widowisko musi być połączone z przygotowaniem fizycznym, nie tylko sztuczki techniczne tam, czy, czy taktyczne przygotowanie zespołu, nie, nie tylko, ale to ca, całość musi być współ, współgranie wszystkich elementów.
Mhm.
To już mi, minęły, minęły to czasy piękne pi, piłki, no pięknej piłki technicznej, a teraz zresztą ze wszystkim, we wszystkich dziedzinach jest postęp i, i świat idzie do przodu.
Mhm. To ostatnia kwestia, o którą chciałbym pana zapytać, o to, jak trzeba było się może zmieniać, bo pracował pan z różnymi pokoleniami przez te blisko pięć dekad. Pracował pan z ludźmi urodzonymi w różnych dekadach. Trzeba było się jakoś zmieniać, bo młodzież się na pewno zmieniała. No już nawet nie będziemy do tych dzisiejszych czasów dochodzić, bo tutaj wiadomo, era smartfonów i tak dalej, tych rozpraszaczy jest wiadomo jaka, ale czy pan się musiał zmieniać, jakoś adaptować
Oczywiście, czy trzeba było śledzić wszystkie nowości w piłce, jakie wchodzą do,
do futbolu?
do, tak, do, do życia piłkarskiego, wszystkie nowości, bo kto nie, nie idzie do przodu, to, to się cofa.
Mhm.
Właściwie nie ma racji bytu. I w, w tym wieku, w którym ja jestem, też musiałem mm, nadążać.
Ale w takiej, a w takiej...
Nadążać za młodzieżą, nadążać, mhm. ale w większości mi się udawało, bo mam dużo właśnie, z, du, duże, duże d, uznanie u wychowanków i, i za młodych nawet, których ostatnio y, trenowałem y, w zespołach młodzieżowych w ostatnim okresie.
Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać. Spójrzmy, panie trenerze, drodzy widzowie, jak to weekendowe granie z udziałem zielonogórskich drużyn wygląda. No będzie ciekawie, co by nie mówić. Już jutro derby w Betclic trzeciej lidze. Lechia zmierzy się w Gubinie z Kariną. To oczywiście ten nasz najwyżej sytuowany, jeżeli chodzi o Ligę, Zielonogórski klub. W sobotę gra też klasa okręgowa. Zorza także na wyjeździe i także o siedemnastej. Jeżeli chodzi o zespoły klasy A, no to tutaj Chynowianka, Drzonkowianka, Ikar w domu. Wszyscy o szesnastej, a pół godziny później rozpocznie się wyjazdowy mecz T S U Masterchemu Przylep. To jeśli chodzi o sobotę. I w niedzielę kończymy granie. Dużo piłki młodzieżowej, bo Centralna Liga Juniorów i do lat siedemnastu i do piętnastu. Starsi na wyjeździe, młodsi u siebie. Ponadto u siebie zagra też w czwartej lidze zespół rezerw Lechii Zielona Góra. No i będzie grała też Mazel Sparta Łężyca na wyjeździe z rezerwami do Zametu Nowa Sól. Tak to wygląda, jeśli chodzi o najbliższy weekend. Na jakiś mecz się pan wybiera, panie trenerze?
No to, to jest naprawdę tru, trudny wybór.
Jest w czym wybierać.
Yy, trudny wybór, ale na, na pewno co, coś wybiorę. A tak przy okazji można przy okazji podziękować. Dużo, wielkie uznania mam dla klubu Lechia, że, że za, zaprosił mnie i, i pożegnał godnie. Mało zawodników, trenerów te, tego do, doświadczyło. To mam szacunek dla działaczy, że nie tylko patrzą na wyniki, ale również na, i na, i na teraz na, na przeszłość.
Też trzeba spojrzeć.
I to jest szacunek na, naprawdę dla, dla mnie to było przeżycie.
Piękna uroczystość przedmeczowa, szpaler od piłkarzy Lechii, Pniówka, e, tak było. Europa Zachodnia, myślę, że to ma dokładnie i doskonale opanowane, żeby pamiętać o tych, którzy kładli podwaliny pod sukcesy e, drużyn, które są dzisiaj być może na szczycie. My, mam wrażenie, w Polsce wciąż się uczymy, ale, ale Lechia też, mam takie wrażenie, robi to dobrze i, i dziękuję tym, którzy na te podziękowania zasługują. Henryk Mazurkiewicz, wieloletni trener piłkarski, był dziś naszym gościem. Trenerze, bardzo serdecznie za to spotkanie dziękuję.
No dziękuję. No Lechia mnie pożegnała, ale po tej, a, a, po tej audycji się zastanowię, czy nie wznowić kariery.
No i bardzo dobrze, <laughs> oczywiście, zachęcamy do tego. Dziękuję trenerze, dziękuję widzom, słuchaczom. To był program Piłkarska Zielona Góra. Dobrego piłkarskiego weekendu życzymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Kłania się Marcin Krzywicki.
Piłkarska Zielona Góra. Największa dawka futbolu w mieście. Od trzeciej ligi do A-klasy. Rozmowy, analizy, ciekawostki. Piłkarska Zielona Góra w Radio Index. W piątki o jedenastej piętnaście. Gramy do jednej bramki.